Ostatnio miewałem bardzo straszne i realistyczne sny. Kto by pomyślał, że koszmary mogą stać się rzeczywistością. Z łóżka zwlokłem się koło 8. Ostatnie dni były naprawdę intensywne, dlatego po przebudzeniu czułem każdy mięsień swojego ciała. Ćwierkające poranne ptaki to było to, co chciałem usłyszeć po przebudzeniu. Szykował się dzisiaj piękny dzień. Zajrzałem do lodówki i niektóre produkty spożywcze wyglądały już na mniej świeże, choć cały czas były jadalne. Postanowiłem zjeść kawałek sera, po czym poszedłem do zbrojowni, aby zarzucić na siebie plecak. Z ostatniej wyprawy przywiozłem sporo materiałów, więc zacząłem wszystko wypakowywać. Spore zapasy jedzenia już mam, dostawy prądu również mam zapewnione dzięki agregatowi, więc teraz moim głównym celem jest umocnienie bazy. Zrzuciłem z siebie ciuchy, a następnie wziąłem młotek oraz wielką siekierę, którą będę ścinał drzewa. Czekał mnie nie lada wysiłek, dlatego zjadłem cały słoik masła orzechowego. Teraz czułem się w pełni gotowy do pracy. Bale drewna są dosyć ciężkie, dlatego podjechałem moją ciężarówką pod las. Wykorzystam ją do transportowania drzewa. W pewnym momencie zza krzaków wyłonił się zombiak, a to nie był dobry znak. Wyciągnąłem nóż, aby go załatwić, natomiast była to tylko iluzja. Brak pigułek chlorpromazyny dawał o sobie znać. Bardzo dawno nie rąbałem drewna, dlatego zapomniałem, jakie to męczące. Po wycięciu kawałka lasu byłem tak zmęczony, że aż ledwo stałem na nogach. Oparłem się o płot, a następnie wyciągnąłem butelkę wody i wziąłem bardzo dużego łyka. Spojrzałem na zegarek, a to już godzina 16. Jezu, jak ten czas leci. Schowałem siekierę, po czym zacząłem podjeżdżać pod ścięte bale, następnie ładowałem je na pakę oraz przewoziłem pod wjazd mojego domu, gdzie planuję postawić bramę wjazdową. Gdy skończyłem, przyszedł czas na postawienie pierwszego drewnianego płotu, natomiast oprócz kłód potrzebowałem czegoś do związania ich razem. Poszedłem do drugiego domu, gdzie przy okazji pozbierałem zawiasy oraz klamki z rozmontowywanych kilka dni temu drzwi, a potem pościągałem prześcieradła z okien, które rwałem na kawałki.
Koło 22 czułem zbliżające się zmęczenie, natomiast musiałem coś dzisiaj zbudować, aby poczuć jakikolwiek progres. Po spalonej fajce ruszyłem pod płot, gdzie postawiłem pierwszą ścianę. Bale wbijałem w ziemię oraz wiązałem je ze sobą kawałkami materiałów. Nie wyglądało to może zbyt pięknie, ale gdyby przypałętał się tu jakiś umarlak, to ta konstrukcja na pewno go zatrzyma. Nie sądziłem, że będę budował bramę aż do późnej nocy i zapewne pracowałbym dalej, ale nagle zacząłem słyszeć głośne dźwięki dochodzące z lasu. Zacząłem się rozglądać dookoła i aż przypomniały mi się najstraszniejsze horrory, które oglądałem. To było tak straszne i realistyczne, że zacząłem biec czym prędzej w kierunku domu. Zamknąłem garaż, a do tego zaczął mi wyć alarm w uszach. Jezu, co tutaj się dzieje? Pozamykałem wszystkie drzwi oraz sięgnąłem po opakowanie tabletek antydepresyjnych. Łyknąłem kilka z nich oraz przypomniało mi się, że przez ten stres nie wyłączyłem silnika w samochodzie. Szybko wybiegłem, zgasiłem auto i wróciłem do domu. Od razu kierowałem się do swojego pokoju, a w międzyczasie głosy ustały. Nie mam pojęcia, co to było, ale myślałem, że umrę z przerażenia. Modliłem się, abym był chociaż w stanie zasnąć. Kiedy się przebudziłem, było bardzo spokojnie. Wyjrzałem za okno i tu również nic niezwykłego. Nie wiem, co ja wczoraj słyszałem, ale jak tak dalej pójdzie, to po prostu oszaleję. Wyszedłem na zewnątrz i od razu poszedłem dokończyć wczorajszą robotę. Odpaliłem silnik, wrzuciłem na pakę kolejne bale drewna oraz dokończyłem stawianie płotu. Nie miałem pomysłu, jak zabrać się za stawianie bramy wejściowej, dlatego zostawiłem sobie to na przyszłość. Zabrałem ze sobą kilka desek i gwoździ, po czym zbudowałem drewniany znak przed wjazdem na mój teren. Zamierzam tu namalować znak czaszki, aby każdy wiedział, że nie czeka go tu nic dobrego. Będę musiał jednak znaleźć jakąś farbę. Na ziemi pozostawało trochę materiałów, więc odłożyłem je w jednym miejscu na kupkę, aby nic się tutaj nie walało. Zapaliłem fajkę oraz podszedłem do okien. Przyszedł czas na zabicie ich deskami. Wziąłem garść gwoździ, sięgnąłem po deski, po czym wybiłem pierwszą z nich. Następnie drugą oraz trzecią i myślę, że tyle wystarczy, aby zombiaki nie mogły się przebić. Od rana prawie nic nie jadłem i nie piłem, dlatego musiałem skoczyć do kuchni. Z pełnym brzuchem można było kontynuować pracę i tak zabijałem deskami każde okno. Odpuściłem jedynie barykadowanie drzwi, bo przecież muszę jakoś wychodzić. Poszedłem sprawdzić agregat i w baku zostało już mniej niż połowa benzyny, dlatego dolałem jeden kanister.
Kawałki drewna pozostałe po rąbaniu wrzuciłem do kominka, a potem postanowiłem zbudować skrzynię na wodę, do której zbierałaby się deszczówka. Połączyłem deski gwoździami, a do środka wsadziłem worek na śmieci. Przeszedłem się dookoła domu, szukając jakiegoś dobrego miejsca na posadzenie kilku nasion. Byłem ciekawy, czy uda mi się coś wyhodować. Pomyślałem, że w tym rogu będzie nie najgorzej, ale zanim się za to zabiorę, muszę poczytać trochę o rolnictwie, aby mieć jakąś podstawową wiedzę. Skończyłem czytać przed trzecią i czułem, że zamykają mi się oczy. Po ostatnich dziwnych głosach trochę bałem się o swoje życie, dlatego przed snem nałożyłem na siebie ciuchy obronne. Tak dla bezpieczeństwa. Jak się jutrzejszego dnia okazało, była to dobra decyzja. Z samego rana obudził mnie dźwięk wybitej szyby. Zerwałem się z łóżka i od razu pobiegłem na dół. Na dole wszystkie okna były całe, natomiast gdy wyszedłem na zewnątrz, zobaczyłem pojedyncze zombiaki idące w stronę mojego domu. Szybko popędziłem do zbrojowni, gdzie wziąłem strzelbę w ręce oraz naładowałem ją nabojami. Jeden z trupiaków już dobijał się do mojej nowej bramy, a gdy wybiegłem przed znak, zamarłem. Wielka horda umarlaków kierowała się w moją stronę. Migrujące zombiaki w końcu natrafiły na moje leśne zacisze. Od razu wystrzeliłem pierwsze pociski, nie miałem czasu na zastanawianie się. Zachowałem jednak zimną krew oraz pomyślałem, że lepiej będzie załatwić ich kawałek dalej, aby te gnijące ciała nie rozkładały mi się pod domem. Zdążyłem odpalić jeszcze papierosa, ponieważ nie wiedziałem, czy nie jest to moja ostatnia fajka w życiu.
Wystrzeliłem naboje w kierunku ostatnich pełzających zombiaków i odetchnąłem z ulgą. Rozejrzałem się dookoła, a wszędzie była krew oraz zwłoki tych umarlaków. Pomyślałem, że może być to ciekawy element krajobrazu, który odstraszy potencjalnych, nieproszonych gości. Byłem wycieńczony, nie miałem nawet czasu czegokolwiek zjeść po pobudce, dlatego ruszyłem w kierunku domu. Wcześniej niezbyt dobrze obchodziłem się z bronią, natomiast dzięki takim walkom czułem, że nabieram większego obycia. Odłożyłem strzelbę na miejsce, przeładowałem rewolwer i w końcu miałem chwilę czasu, aby coś zjeść. Spojrzałem do szafki i w oko wpadł mi gotowy obiad, który włożyłem do piekarnika, aby go przygotować. Zjadłem go w całości, a mój brzuch poczuł wielką ulgę. Pogoda na zewnątrz była deszczowa, dlatego to był idealny czas, aby po raz pierwszy zasadzić jakieś nasiona. Wziąłem ze sobą motykę, a następnie zacząłem przekopywać ziemię. Postanowiłem zrobić 3 rzędy oddalone od siebie, aby zniwelować ryzyko rozprzestrzenienia się jakiegoś choróbska. Do pierwszego rzędu poszła marchew, w drugim rzędzie znalazła się rzodkiewka, a przy płocie posadziłem ziemniaki. Za bramką zauważyłem zombiaka chcącego wejść, ale nawet gdyby był prawdziwy, to i tak by się tu nie dostał. Całkiem dużo czasu minęło od ostatniego papierosa, więc wyszedłem zapalić. Przy okazji rozejrzałem się po okolicy, bo po ostatnich wydarzeniach już nie czuję się tu aż tak bezpiecznie. Zabrałem ze sobą kilka desek oraz postanowiłem wybudować skrzynię obok pola uprawnego, gdzie będę trzymał akcesoria ogrodnicze. Przeniosłem tam wszystkie rzeczy, postawiłem konewkę przy drzewku, a na koniec podsypałem uprawy nawozem, aby szybciej wyrosły. Skończyłem robotę koło 12, dlatego zdążyłem jedynie wykorzystać zebraną wodę do umycia ciała i zasnąłem jak małe dziecko.